Cześć! W tym filmie ruszam o świcie na jedną z najwyższych i najbardziej ikonicznych przełęczy w Alpach, na Stelvio. Zachwycony widokami nie zwalniam tempa i zdobywam równie wyjątkową Passo di Gavia, która dostarcza niezapomnianych wrażeń za sprawą wąskiej drogi nad stromym urwiskiem. Zapraszam! Jest to czwarty dzień mojej podróży i absurdalna jak dla mnie godzina piąta pięćdziesiąt. Absurdalna, bo mało co potrafi mnie zmusić do wstania o tak wczesnej porze, a dziś powód jest nie byle jaki. Muszę tylko wydostać się z parkingu pod pensjonatem, bo kierowca tego busa nie dość, że zastawił mi wyjazd, to jeszcze nie wpadł na to, żeby stanąć ten chociaż metr dalej, co znacznie ułatwiłoby mi wymanewrowanie. Jest to trzecia część mojej filmowej opowieści z siedmiodniowej podróży po Alpach Wschodnich. Pierwsze trzy dni mam już za sobą. Kto nie widział poprzednich dwóch filmów, to zachęcam, by zacząć od nich. Dowiecie się tam, jak wyglądała moja podróż z Polski, gdzie spałem, co kupowałem i przede wszystkim, co już widziałem. A była to między innymi słynna trasa Grossglockner oraz najwyższa publiczna droga Europy, a także przełęcz Passo del Rombo i nie tylko. Natomiast to, co przedstawię dziś, widzieliście w zwiastunie na początku. Wstałem o tak nieludzkiej jak dla takiego nocnego marka jak ja porze, dodatkowo rezygnując ze śniadania, które miałem tu w cenie, tyle że dopiero od godziny siódmej, więc dla mnie za późno, a wszystko po to, żeby dojechać do Stelvio możliwie jak najwcześniej, tak żeby podziwiać tą kultową, wysokogórską przełęcz skąpaną w pięknym porannym słońcu bez tłumów turystów. A mam do niej prawie sto kilometrów. Jedynie do tego słońca nie mam pewności, dlatego jadę w założonej przeciwdeszczówce. Jak widzieliście w poprzednim filmie, gdy kładłem się spać, była burza, a prognoza na dziś była mocno niepewna. Pokazywała pięćdziesiąt procent szans na deszcz. Zanim zasnąłem, zdecydowałem, że nawet jeśli będzie rano padać, to ruszam, bo ze względu na odległość nie wiem, jak będzie już pod samym Stelvio. Jeśli będzie padać, to szukam jakiejś restauracji czy kawiarni w pobliżu i tam spróbuję przeczekać. Jeśli przejdzie, to ruszam na górę, a jeśli nie, to biorę kolejny nocleg i czekam na ładną pogodę. Przyjechałem tu nie po to, żeby po prostu przejechać te trasy i tyle. Chcę to zrobić tak, jak sobie wymarzyłem, ciesząc się nimi zarówno wizualnie, jak i czerpiąc radość z jazdy. A w deszczu wiadomo, tak średnio. Nic nie stoi mi na przeszkodzie, by przedłużyć ten wyjazd, jeśli będzie to konieczne. Na szczęście nie było, bo pogoda okazała się sprzyjająca.
Po sztywnym jak wykrochmalony frak austriackim ruchu ulicznym, tu totalna odmiana. Swoboda na drodze w typowo włoskim stylu. Temat fotoradarów Austriacy też traktowali śmiertelnie poważnie. Tam raczej atrap nie uświadczymy. A we Włoszech to wręcz istny festiwal atrap, takich jak na przykład ta. Jest ich tu pełno, gdy się zbliżamy, to widać, że obiektyw kamery jest tak naprawdę zwykłą naklejką lub po prostu widać przez przeźroczystą szybkę, że urządzenie jest w środku puste. Oczywiście, gdy nie jechałem za żwawo podążającym lokalsem, to i tak zwalniałem pro forma, żeby upewnić się, czy to na pewno zwykły fake. I nie spotkałem się z ani jednym prawdziwym radarem. Nie twierdzę, że nie ma tu ich w ogóle, po prostu ja nie widziałem. I mam nadzieję, że nie przeoczyłem żadnego. Ponadto są dobrze widoczne z daleka, bo są pomarańczowe. Te w Austrii często były bardziej pochowane i w szarym kolorze. Podobno bardzo dużo fotoradarów, takich prawdziwych, działających, we Włoszech znajduje się w okolicach Mediolanu, Florencji i Rzymu, więc Alpy pozostają całkiem przyjazne pod tym względem. I kolejna atrapa. Tutaj dobrze widać, że jest to zwykła naklejka ze zdjęciem obiektywu. Poprzedni fake radar miał po prostu czarną, gładką naklejkę. Ach, ci Włosi, no jak ich nie uwielbiać. Byłem w tym kraju już kilka razy i zawsze czuję się tu świetnie. Komuś może przeszkadzać ich mentalność lub styl jazdy, ale ja się w tym doskonale odnajduję. Przy czym na motocyklu w tym kraju, jak i też w Austrii, to jestem pierwszy raz. Wcześniej byłem samochodem lub po prostu przylatywałem i korzystałem z transportu publicznego, głównie z pociągów, albo wypożyczałem auto na miejscu. Do tego uwielbiam włoską kuchnię i włoską muzykę, a sam włoski język należy bezdyskusyjnie do moich ulubionych. Mam na myśli brzmienie, bo włoskiego nie znam, z wyjątkiem kilku słów, jak grazie, per favore, carbonara. Ale będąc w Austrii też się czegoś nauczyłem. Wie komme ich nach Italien? No dobra, żeby tak im nie słodzić, to wkurza mnie jedna rzecz, że nie używają kierunkowskazów opuszczając rondo. Co najlepsze, jak już użyją, to po to, żeby zasygnalizować jazdę w lewo, więc totalnie od czapy. No i dobra, trochę sobie pogadałem, serwując wam przy tym kilka sucharów, dając do zrozumienia, że w ocenie Włoch i Włochów nie będę obiektywny i stukilometrowa trasa spod pensjonatu zleciała, bo już zaczynam piąć się na jedną z najbardziej kultowych wysokogórskich przełęczy w Alpach, na której w dwa tysiące siódmym roku gościła stara dobra ekipa Top Gear. Natomiast firma Alfa Romeo nazwała na jej cześć jeden ze swoich modeli samochodów, a firma Moto Guzzi jeden ze swoich motocykli. To przełęcz Stelvio.
Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów związanych z tą przełęczą jest wjazd od południowo-wschodniej strony, to zestaw licznych agrafek. Te piętrzące się tuż przed szczytem sprawiają wrażenie, jakby zbocza gór zostały zszyte ze sobą, co by się nie rozjechały pod naporem turystów, którzy zwłaszcza po wypromowaniu przełęczy przez program Top Gear przyjeżdżają tu tłumnie każdego roku. Dlatego ja, oprócz tego, że tak wyjątkowe miejsca staram się odwiedzać z samego rana, to całą podróż zaplanowałem w taki sposób, by ta alpejska część trasy znalazła się pomiędzy weekendami. Dziś jest środa, siódmego sierpnia. Weekend w mojej podróży przeznaczyłem jedynie na dojazd z Krakowa i kolejny na powrót do domu. Widziałem na filmach, co potrafi się tu dziać w sezonie i dla mnie osobiście byłby to skuteczny sposób, by obrzydzić sobie to miejsce. Zwłaszcza że podjazd jest bardzo stromy, nawroty sto osiemdziesiąt stopni wyjątkowo ciasne, a gdy droga wypełni się samochodami, to motocykliści, zwłaszcza na dużo cięższych i mniej zwrotnych maszynach, mają problem, by się tu składać. Na YouTubie nie brakuje filmów pokazujących, jak zaliczają oni paciaki na tych agrafkach. Dlatego ja zdecydowanie wybieram taką wersję Stelvio, gdzie ja już jestem prawie u góry, a turyści dopiero budzą się w pensjonatach gdzieś tam w dolinie. Powiem szczerze, że taka ilość tak ciasnych agrafek, gdzie praktycznie jedziemy od jednego nawrotu do drugiego, to nie jest dla mnie coś fascynującego. Mówię o samej jeździe, bo widoki są tu niesamowite. Mam tak, że jeśli zakręty są na tyle wolne, że wymagają używania pierwszego biegu, to frajda z jazdy zaczyna spadać. Mimo że R T E C za sprawą swojego dość krótkiego rozstawu kół bardzo dobrze sobie tu radzi. Po prostu ja zdecydowanie wolę te agrafki, które można pokonywać szybciej, a tutaj to tak naprawdę nieustanne żonglowanie pomiędzy jedynką a dwójką, którą zdążymy użyć ledwie na chwilę. Wjeżdżam właśnie na przełęcz Stelvio, najwyższą utwardzoną we Włoszech, znajdującą się na wysokości dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. I przy okazji sami zdecydujcie, czy wolicie ryzykować tym,
Jak tu przytulnie, jak fajnie tłoczno. Chłopaki, laski, jest tu wszystko. To gdzie masz motocyklowy na Stelvio. Czujesz
czy tak jak ja cieszyć się nią w bardzo kameralnych okolicznościach. Na szczycie odbijam w lewo na punkt widokowy, z którego można podziwiać całą tę kolekcję agrafek, którą pokonywałem przed chwilą.
W tym momencie jest godzina ósma. Mój wjazd na górę spowolniły dwa postoje, podczas których robiłem ujęcia z drona i ściągałem przeciwdeszczówkę, która na szczęście się nie przydała i zaczęło być mi w niej za ciepło. O dziwo na dole było mi w sam raz, ale teraz tu na górze, mimo że jest dwanaście stopni, to w słońcu jest bardzo przyjemnie. Zalegający śnieg w sierpniu na takiej wysokości nie powinien dziwić. Za to może dziwić brak barierek nad takim urwiskiem, w takim jakby nie patrzeć dość komercyjnym miejscu. I chwała im za to, bo to zapewnia cudowne uczucie wolności i dreszczyk emocji, gdy stoimy tu na krawędzi. Zupełnie jak trójka z Top Gear przed laty. Nawet śmiem twierdzić, że moje ujęcie jest lepsze, bo bardziej widoczna jest ta charakterystyczna dla Stelvio droga. Jak zobaczyłem te rozkładające się stragany, to przypomniała mi się Transfogaraska. Tam też na szczycie trasy rozkłada się jeden wielki kiermasz. Chyba że tak jak ja przyjedziecie rano, to oszczędzicie sobie takich widoków. A propos Transfogaraskiej, to jest jeszcze coś, co łączy ją ze Stelvio, a raczej ktoś. To Jeremy Clarkson. Podczas wspomnianej tu wizyty Top Gear w dwa tysiące siódmym roku prezenter powiedział, że trasa przez przełęcz Stelvio jest najwspanialszą drogą na świecie, jaką można pokonać samochodem. Ale w dwa tysiące jedenastym roku odwiedził rumuńską trasę transfogaraską i to jej oddał tytuł najwspanialszej drogi na świecie. Co oczywiście przyczyniło się do ogromnego wzrostu turystyki również i tam. Tak się składa, że byłem na trasie transfogaraskiej w zeszłym roku. Zapraszam do materiału z tego wyjazdu tych, którzy jeszcze nie widzieli. Jest to jeden z najchętniej oglądanych filmów na moim kanale.
Zrobiłem też materiał o Jeremym Clarksonie, a ten z kolei jest w tej chwili numerem jeden, jeśli chodzi o liczbę wyświetleń. Też polecam. Moje wrażenia z przejazdu przez Stelvio poznacie za chwilę, a teraz, gdy zjeżdżam tą powiedzmy północno-zachodnią stroną do miejscowości Bormio, kilka słów o historii tej trasy. Tak na marginesie to na Stelvio prowadzą, można powiedzieć, trzy drogi. Ta trzecia pozwala zjechać lub wjechać tu z graniczącej dosłownie kilkadziesiąt metrów obok Szwajcarii, pokonując przełęcz Umbrail. To ta zaznaczona czerwonym kolorem. Szwajcarskie Alpy mam w planie na przyszły sezon, więc może wtedy sprawdzę ten odcinek. Ale wracając do historii trasy przez przełęcz Stelvio. Badania archeologiczne sugerują, że przez przełęcz tą przeprawiano się już trzy tysiące lat przed naszą erą. Natomiast droga, która w niemal niezmienionej formie przetrwała do dziś, została oddana już w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku, czyli około dwieście lat temu. Habsburgowie zlecili jej budowę po tym, jak na mocy postanowienia Kongresu Wiedeńskiego Austria otrzymała Lombardię, którą trzeba było skomunikować z resztą cesarstwa. Oczywiście droga od czasu powstania była kilkukrotnie unowocześniana, otrzymała nawierzchnię asfaltową i całą tę infrastrukturę. Za oryginalny projekt drogi był odpowiedzialny włoski inżynier Carlo Donegani, ale robotę można powiedzieć, że zrobił po niemiecku. Do dziś zachowały się oryginalne kamienne mury umacniające zbocze wzdłuż drogi jadąc w kierunku Stelvio za miejscowością Trafoi, które mimo dwustu lat na karku nadal pełnią swoją funkcję. Zjazd w stronę Bormio składa się z wielu odcinków takich bardziej prostych, z wielu ciasnych tuneli i licznych ciasnych agrafek. Widoki są przepiękne, oczywiście im bardziej w dół, tym mniej spektakularne. Podsumowując, Stelvio zrobiło na mnie wrażenie, bez dwóch zdań, ale... No właśnie, zawsze największą moc mają te słowa, które usłyszymy po słowie ale. Cały czas czułem, że czegoś mi tu brakowało i chodzi tu dosłownie o niuanse, bo sam nie potrafię określić czego. Stelvio zapamiętałem jako wyśmienite danie, do którego ktoś nie tyle zapomniał dodać jakiejś kluczowej przyprawy, ale dodał jej za mało. A może wręcz odwrotnie, dodał za dużo? Może chodzi o tą dużą ilość ciasnych agrafek z nawrotami sto osiemdziesiąt stopni. Bo tak zapamiętałem tę drogę, usianą agrafkami, a gdy chwilowo nie było agrafek, to dominowały takie bardziej proste odcinki z łagodnymi łukami. No brakowało mi czegoś pomiędzy, takich iście motocyklowych, ciasnych, dynamicznych zakrętów. Mówię tu o samej jeździe, bo widoki mnie zachwyciły.
W internecie często można przeczytać opinię, że Stelvio jest przereklamowany, że są lepsze drogi w Alpach i nie warto tu jechać. Ja absolutnie tak daleko z opinią bym się nie posunął. Możliwe, że są to recenzje osób, które wjechały tu w południe, co gorsza jeszcze w weekend i przy brzydkiej pogodzie i zapamiętały zupełnie inny obraz tego miejsca niż ja. Dlatego tak podkreślam, żeby trasę planować w taki sposób, by tak popularne miejsca jak Stelvio, Grossglockner czy Transfogaraska odwiedzać z samego rana, najlepiej w dni powszednie, a na pozostałą część dnia zostawić te mniej popularne miejsca. Ja tak właśnie staram się robić i teraz po wizycie na Stelvio jadę prosto na mniej turystyczną przełęcz, ale też wyjątkową. To przełęcz Passo di Gavia, z której będę zjeżdżał wąską drogą bez żadnych barierek od strony stromego urwiska. Jadąc z Bormio już po około trzynastu kilometrach ujrzymy tablicę informującą nas, że wjeżdżamy na drogę prowadzącą do przełęczy Gavia. Lokalizacja jest idealna, by połączyć ją z przejazdem przez Stelvio, bo tak naprawdę nie zdążymy się dobrze pożegnać z cudownym górskim krajobrazem i już kilkadziesiąt minut dalej znów możemy rozpocząć fascynującą wspinaczkę po stromych serpentynach. Podobnie jak na Stelvio i innych włoskich przełęczach, wjazd tutaj jest w bardzo uczciwej cenie. Za darmo. Miła odmiana po wizycie w Austrii. Ta droga zachwyciła mnie już na samym początku. Zanim w ogóle wyjechałem powyżej linii lasów, czarowała mnie przepiękną zielenią i idealnie gładką nawierzchnią. Ma taki kameralny klimat, jakby to była jakaś prywatna dróżka prowadząca do ukrytej gdzieś w górach rezydencji. No, wyobraźnia od tych widoków i świeżego powietrza robi swoje.
Droga przez przełęcz Gavia zaczynała zupełnie zwyczajnie jak na tego typu drogi, jako ścieżka do transportowania towarów pieszo i przy pomocy mułów. Przyjmuje się, że na pewno już w czasach średniowiecza, a nie wyklucza się, że i wcześniej. Przeprawiały się przez nią całe konwoje kupców z Republiki Weneckiej. Ścieżkę sukcesywnie ulepszano, znacznie poszerzając ją na potrzeby wojskowe w czasie pierwszej wojny światowej, kiedy to Gavia była miejscem licznych bitew. Najbardziej znaną bitwą jest ta pod Punta San Mateo, to szczyt górski znajdujący się nieopodal, który ma trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt osiem metrów wysokości. Bitwa rozegrała się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i przy okazji mam taką, można powiedzieć, mrożącą krew w żyłach ciekawostkę. W dwa tysiące czwartym roku na wysokości trzy tysiące czterysta metrów w pobliżu szczytu San Mateo znaleziono pokryte lodem ciała trzech żołnierzy monarchii austro-węgierskiej, spoczywające tu od czasów wspomnianej bitwy z pierwszej wojny światowej. A teraz ciekawostka numer dwa. Bitwa pod San Mateo była uważana za najwyżej toczącą się bitwę na świecie, kiedy to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku bitwa o Kargil w Indiach przebiła ją znacznie, bo odbyła się na wysokości pięć tysięcy sześćset metrów. No i dotarłem na przełęcz Gavia. Tutaj droga osiąga wysokość dwa tysiące sześćset dwadzieścia jeden metrów nad poziomem morza. Taka też wartość podana jest na znajdującej się tu tablicy, ale trafiłem gdzieś na informację, że jest to wartość błędna, bo faktycznie jest to niby trzy metry mniej. Dla mnie to bez znaczenia i tak jest wysoko. Zrobiłem sobie tu przerwę, wyszukałem i zarezerwowałem nocleg na dziś, który zlokalizowany jest nad jeziorem Garda. Niesamowite jest to, że już tyle dziś widziałem, a jest dopiero godzina dziesiąta dwadzieścia, gdy postanawiam ruszyć dalej. Pojawiła się mgła, a czeka mnie zjazd tą bardziej niebezpieczną stroną, gdzie droga biegnie tuż nad stromym zboczem bez żadnych barierek zabezpieczających. Już nie mogę się doczekać, lekki dreszczyk emocji, to lubię. Jezioro, które mijałem wcześniej, to znajdujące się na przełęczy, to jezioro polodowcowe o nazwie Bianco, czyli białe. Natomiast to mniejsze, znajdujące się poniżej, widoczne teraz, to Nero, czyli czarne.
Nagranie z kamery tego w ogóle nie oddaje, ale zjazd tutaj jest naprawdę stromy. Do tego jest wąsko i nie widać, czy coś nadjeżdża z dołu. Część drogi jest zabezpieczona barierkami, ale zjeżdżając dalej będą one pojawiać się coraz rzadziej. Tutaj w dole widać wspomniane jezioro Nero. To strome zbocze spowite mgłą na żywo robiło niesamowite wrażenie. Nie trzeba jeździć ścigaczem dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę po ekspresówce czy autostradzie, żeby zapewnić sobie emocje. Wystarczy siedemdziesiąt kilometrów na takiej drodze. Ma ona bardzo dynamicznie zmieniającą się szerokość, często stając się bardzo wąską dróżką, co daje wrażenie, jakbyśmy jechali alejką dla rowerów. Dwa samochody nie mają szans, żeby się tu minąć, jeden z nich będzie musiał cofać. Długie odcinki niezabezpieczone od strony urwiska sprawiają, że przymiotnik niebezpieczna wyjątkowo często pojawia się w materiałach opisujących tę drogę. Jeśli jesteście dobrymi kierowcami, nie ma się czego bać, to nie jest tak, że ta droga będzie chciała was zabić. Po prostu konsekwencje z ewentualnego błędu popełnionego przez kierującego będą tu większe, a to sprawia, że przejazd tędy jest wyjątkowy i zapada w pamięć. Droga przez przełęcz Gavia zaliczona, ale podczas zjazdu na wyświetlaczu R T K pojawiła się ikona informująca o niskim poziomie oleju w silniku. Póki co zajeżdżam na stację, kupuję litrowe opakowanie oleju na dolewki i tankuję do pełna. Za litr dziewięćdziesiątki piątki wychodzi tu siedem złotych i osiemdziesiąt groszy. Niestety pod względem cen paliw Włochy wypadają najgorzej wśród krajów na mojej trasie. Kawałek dalej zauważam sklep, więc robię jeszcze szybkie zakupy.
Tak wracając jeszcze do tego oleju. Jeżdżąc po Polsce i krajach sąsiadujących, zużycie oleju w moim motocyklu było naprawdę nieduże, więc nawet nie brałem małej bańki na dolewki. Tutaj w Alpach okazało się, że silnik nie ma tak lekko. Strome podjazdy i drogi zachęcające do odkręcania sprawiają, że delikatnie mówiąc w niskim zakresie obrotów jakoś bardzo często nie pracuje. A to przekłada się nie tylko na większe zużycie oleju, bo zanim opuszczę Włochy, przekonam się, że bieżnik na moich oponach zniknął. I to jeszcze przed osiągnięciem przebiegu sześć tysięcy kilometrów. Przejeżdżam właśnie przez przełęcz Crocedomini, znajdującą się na wysokości tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Droga jest tu równie wąska jak ta z przełęczy Gavia, ale zbocza nie są aż tak strome. Widoki ładne, ruch na drodze niewielki, bardzo przyjemna trasa, raczej omijana przez większość motocyklistów, którzy jeśli decydują się tak jak ja podążyć w kierunku jeziora Garda, to wybierają najczęściej główne drogi. Stali widzowie wiedzą, że ja tak nie lubię i zawsze układam trasę w taki sposób, by można było odkrywać takie nieoczywiste, mało znane perełki. Przy okazji przypominam, link do całej mojej trasy znajdziecie jak zwykle w opisie pod filmem. Jest tam również link do materiału na temat darmowej aplikacji nawigacyjnej Mapy C Z, z której nieustannie korzystam już kolejny sezon. Film zbliża się już ku końcowi, więc może kilka słów tytułem podsumowania tego, co zobaczyłem dzisiejszego dnia. Mimo że dla mnie dzień jeszcze się nie kończy, ale resztę zobaczycie już w kolejnej części. Okej, do brzegu. Ten dzień był dla mnie dość wyjątkowy. Bardzo pragnąłem odwiedzić przełęcz Stelvio, którą uważałem i nadal uważam za jedną z najważniejszych alpejskich przełęczy. Gdy słyszę Alpy, to od razu myślę o Stelvio czy też Furka Pass. Są to dla mnie kultowe wręcz przełęcze. Nie twierdzę, że najpiękniejsze, najlepsze i tak dalej. Są to po prostu pewne symbole. Być na Stelvio to było dla mnie coś wyjątkowego, móc popatrzeć z góry na tę charakterystyczną drogę jak trójka z Top Gear przed laty, którą zawsze uwielbiałem oglądać. A jeśli ktoś z Was posiada Alfa Romeo Stelvio albo Moto Guzzi Stelvio, to już w ogóle nie ma o czym mówić. Te pojazdy zasługują na to, żeby je tu zabrać. Nie każcie im dłużej czekać. Z kolei przełęcz Gavia może nie rzuca na kolana widokami z tego najwyższego punktu trasy, choć jest tam bezdyskusyjnie pięknie, ale za to drogi prowadzące do niej to dla mnie coś wspaniałego. Zapisały się dobrze w mojej pamięci. I to jest cudowne, każda ta przełęcz, nawet te zlokalizowane dość blisko siebie, to z osobna unikalne dzieła matki natury. Każda wygląda inaczej i czymś innym zachwyca. Zrobiłem też kilka zdjęć z tych miejsc. Te możecie zobaczyć na moim Instagramie, do którego obserwowania serdecznie zachęcam.
Myślałem, że uda mi się ten odcinek dociągnąć do dzisiejszego noclegu, ale tyle się działo, tyle mam do pokazania, że jak zwykle wyszło dłużej niż planowałem. Zbliżam się do jeziora Garda. W następnym filmie pokażę wam dwa oblicza tego miejsca. Pierwsze to gorąc, masa turystów, sznur aut, absolutnie zero przyjemności z jazdy. I na koniec burza. Oraz drugie, Garda o świcie, opustoszała i cicha. Następnie udam się na mało znane górskie drogi zlokalizowane powyżej, które okażą się największą niespodzianką tego wyjazdu. Przepiękne, puste i takie jakby totalnie ukryte przed całym światem. Czułem się tam jak odkrywca nowych szlaków. Będzie też wyjątkowe San Boldo Pass i nie tylko. Także wypatrujcie kolejnego odcinka, a jeśli oglądacie już po czasie, to miniatura do niego wyświetli się zaraz po prawej stronie. Koniecznie zajrzyjcie do opisu pod filmem, jest tam wiele informacji, o które często pytacie, a także link do całej mojej trasy. A jeśli film się podobał, to zostawcie proszę łapkę i komentarz, to ma ogromną moc i daje mi kopa do dalszej pracy. No i oczywiście upewnijcie się, że subskrybujecie mój kanał, żeby nie przegapić nowości. A tymczasem do następnego. Na razie!